Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego niektórzy ludzie mają tylko kilku bliskich przyjaciół, a czasem wcale? W tej naszej analizie zanurzymy się w psychologię tego zjawiska, bo jak się okazuje, jest ono często mylnie oceniane. Zobaczmy, co tak naprawdę za tym wszystkim stoi. No właśnie. I tu od razu trafiamy na pytanie, które leży u podstaw wielu stereotypów. Czy bycie samemu to jakiś rodzaj słabości? To takie powszechne przekonanie, któremu dzisiaj rzucimy wyzwanie.
I to jest właśnie fascynujące. To zderzenie. Z jednej strony mamy te łatwe etykietki, prawda? Ktoś jest asocjalny, to nieudacznik, coś jest z nim nie tak. A z drugiej strony jest psychologia, która mówi nam: hej, hej, chwileczkę, to nie aspołeczność, a raczej wyższe standardy. To nie porażka, tylko bardziej wrażliwy system nerwowy. I to nie bycie zepsutym, a ogromna samowystarczalność.
Okej, w takim razie zanurkujmy w to głębiej. Poznamy teraz 5 kluczowych cech psychologicznych, które pokazują, że mniejsza liczba przyjaciół to nie jest żadna wada. To często wynik zupełnie innego i, powiem wam, fascynującego sposobu, w jaki działa umysł. No to cecha numer 1. Wyższe standardy w relacjach. I tu trzeba zrozumieć jedną kluczową rzecz. Tu nie chodzi o unikanie ludzi jako takich. Chodzi o unikanie powierzchowności. To jest świadomy wybór, wiecie, jakości ponad ilość.
I ten cytat, no cóż, trafia w samo sedno. Po co tracić energię na puste, nic nie wnoszące interakcje? Takie osoby wolą po prostu poczekać na coś autentycznego. Samotność staje się dla nich o niebo lepszą opcją niż nieszczere, męczące towarzystwo.
Dobrze, cecha druga. Tutaj wchodzimy w coś bardziej biologicznego, w bardziej wrażliwy układ nerwowy. Dla niektórych interakcje społeczne są jak bardzo intensywny trening. Po prostu wyczerpują baterie społeczne znacznie, znacznie szybciej.
W psychologii ma to nawet swoją nazwę – wysoka wrażliwość społeczna. I żeby było jasne, to nie jest jakaś niechęć do ludzi. Absolutnie nie. To po prostu mózg, który pracuje na wyższych obrotach, który intensywniej przetwarza każdy bodziec, każdy sygnał. A co za tym idzie? Potrzebuje dłuższego odpoczynku, żeby naładować te swoje akumulatory. A ten wykres, no cóż, pokazuje to czarno na białym. Spójrzmy tylko na tę różnicę. Przeciętna osoba po spotkaniu towarzyskim zużywa, powiedzmy, około 30% swojej społecznej energii. A osoba o wysokiej wrażliwości? Nawet 85%. To jest przepaść. I to doskonale tłumaczy, dlaczego potrzeba jej więcej czasu w samotności. Cecha numer 3 to coś, co można śmiało nazwać siłą wewnętrzną. Chodzi o ponadprzeciętną samowystarczalność. Takie osoby po prostu nie potrzebują ciągłej walidacji z zewnątrz, żeby czuć się ze sobą dobrze. Znajdują komfort, rozrywkę i inspirację we własnym umyśle. Fachowo nazywa się to niską zależnością społeczną. To jest, wiecie, niesamowita zdolność do czerpania poczucia własnej wartości z wewnątrz, a nie z tego, co powiedzą inni.
To jak budowanie swojego świata na własnych, solidnych fundamentach, a nie na piasku zewnętrznych pochwał.
Czwarta cecha ma swoje korzenie głęboko w przeszłości. Bolesne doświadczenia, takie jak zdrada, jakaś toksyczna relacja, to wszystko uczy mózg ogromnej ostrożności. To jest zupełnie naturalny, wbudowany mechanizm obronny.
I ten proces ma swoją żelazną logikę. Kiedy zaufanie zostaje raz zburzone, mózg, cóż, buduje wokół serca wyższy mur. To nie oznacza, że ktoś zamyka się na ludzi na zawsze. To oznacza po prostu, że brama do tego zamku jest otwierana znacznie, znacznie rozważniej. Trzeba najpierw dobrze sprawdzić, kto puka. I wreszcie piąta cecha. Coś, co jest pięknym efektem ubocznym spędzania czasu w samotności. Głębszy świat wewnętrzny. Kiedy hałas z zewnątrz cichnie, ten wewnętrzny głos staje się o wiele wyraźniejszy. Takie osoby często myślą, obserwują i czują intensywniej.
A co właściwie składa się na ten wewnętrzny świat? To nie jest pustka. To jest bogatsza wyobraźnia, o wiele ostrzejsza intuicja, większa jasność umysłu i naprawdę głęboka samoświadomość. Kiedy ma się tak wiele do odkrycia wewnątrz, to powierzchowne rozmowy na zewnątrz mogą się wydawać po prostu stratą czasu.
I tak dochodzimy do zupełnie nowej perspektywy. Posiadanie niewielu przyjaciół rzadko kiedy oznacza, że coś jest nie tak. O wiele częściej świadczy to o umyśle, który działa inaczej, z większą głębiością, z większą wrażliwością i, co najważniejsze, z większą świadomością.
Ten cytat podsumowuje to chyba idealnie. Okresy samotności to wcale nie musi być oznaka słabości. Czasem to po prostu czas, w którym te najsilniejsze umysły porządkują swój wewnętrzny świat i budują prawdziwą, niezależną siłę. I na koniec zostawię was z jednym pytaniem do refleksji. A co jeśli samotność nie jest pustką, którą trzeba za wszelką cenę wypełnić, ale przestrzenią, w której hartuje się charakter i rodzi prawdziwa siła? To perspektywa, która, no cóż, zmienia wszystko.